Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w omówieniu patcha 21.6. Ten patch pojawi się w grze 2 listopada, czyli już niedługo, ponieważ w momencie, kiedy go ogłosili, kiedy to nagrywam, mamy 28 października, więc raptem tam parę dni zostało. I ów patch wprowadzi do gry dosyć sporo nowości, więc warto się temu patchowi przyjrzeć, troszkę to omówić, troszkę to przeanalizować i to właśnie zrobimy sobie w tym filmie. Na dobry początek, pierwsza rzecz, która w patchu zostanie dodana, to mini set do dodatku Zjednoczeni w Stormwind, czyli United in Stormwind, i ten mini set będzie się nazywał Martwa Kopalnia, czyli Dead Minesy, które są na pewno znane każdemu graczowi WoWa, bo była to jedna, znaczy w sumie był to pierwszy dungeon dla graczy Aliansu i na pewno każdy, kto grał w Aluchach, ten dungeon dobrze zna, bo się tam chodziło tam dosyć sporo. Ów minisecik zostanie wydany 2 listopada. Jeżeli nie wiesz, co to jest miniset, to miniset to jest taki dodatkowy zestaw kart do każdego dużego dodatku, który wychodził w tym roku. Ten zestaw kart składa się z 35 kart, 4 legend, 1 epika, 14 rzadkich kart i 16 zwykłych kart, czyli commonów. Można go nabyć drogą kupna za 15 euro albo za 2000 golda. Można też dowolną kartę wykraftować albo dowolną kartę trafić w pakietach zjednoczonych w Stormwind, więc mamy możliwości bardzo wiele, jeżeli chodzi o zdobycie tych kart. Ja osobiście prawdopodobnie kupię go za 2000 golda, ponieważ ostatnie sety, które wychodziły, czy te mini sety, były dosyć opłacalne, legendy były grywalne, często się pojawiały w dekach, commony, rary też zazwyczaj do czegoś się przydawały, ale nie ma co ukrywać, że tutaj główną wartość stanowią te legendy, bo te wszystkie commony to można trafić w raptem paru pakietach, nie jest to żaden problem, natomiast te legendy już są o wiele większym problemem, więc jeżeli legendy będą dobre, to kupujemy, jeżeli będą słabe, to nie kupujemy. Omówienie wszystkich kart oczywiście będzie na kanale, póki co znamy, na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, znamy 16 kart, więc w ciągu najbliższych, może dzisiaj nawet jutro będą odcineczki z tego. Sam miniset zapowiada się kozacko, polecam sobie zobaczyć intro, bardzo fajne, mi się przynajmniej podobało. Tak w porównaniu do innych intr, które ostatnio mnie nie wciągnęły, to to mi się akurat bardzo mocno podobało. W secie, czy w minisecie znajdujemy dużo piratów i synergii ze słowem kluczowym wymiana. Mamy też Edwina Van Cleefa, którego każdy chyba kojarzy i zna. Chociaż nie wiem, czy w sumie tutaj będzie legenda Van Cleefa, ale podejrzewam, że będzie. Póki co w grze mamy jego córkę, w tym momencie Vanessę Van Cleef, no i mamy też legendę Rogala, która nazywała się Edwin Van Cleef, to jest właśnie Van Cleef z Dead Minesów. To tyle, jeżeli chodzi o to, omówienie kart w osobnym filmie. Kolejna rzecz to razem z tym patchem dostajemy aktualizację najemników. <clears throat> Przepraszam, bo już wszyscy zdobyli wszystko, w związku z czym trzeba dorzucić, no dobra, już nie będę śmieszkował, natomiast dostaniemy 5 nowych najemników do gry, czy w sumie zostanie dodanych 5 nowych najemników do gry. Będzie to jedna legenda, 2 epiki i 2 commony. Jeżeli chodzi o to, z jakiej formacji, jakiej rasy, no to oczywiście będą to piraci, jak nie trudno się w sobie domyślić, bo całe Deadminesy czy całe kopalnie są o piratach, więc tutaj też mamy piratów.
Nie będę tych umiejętności wszystkich czytał, bo jest tego dużo i nie chcę, żeby ten film trwał godzinę, więc jak ktoś ma ochotę przeczytać sobie, co robi Van Cleef, to można sobie teraz zapauzować i przeczytać. Ja powiem tyle, że sam Edwin wydaje się być całkiem ciekawy, natomiast dlaczego, to muszę sobie przypomnieć. Myślę, że może on konkurować nieco z Samuro, ponieważ mamy tutaj bardzo fajną umiejętność ostrze skrytobójcy, która działa tak, że atakujemy wroga. Jeżeli on nie wykonał jeszcze działania w tej turze, to otrzymujemy 5 do ataku, 5 do zdrowia, przepraszam, i atakujemy go ponownie. Znaczy porównuję go do Samuro, bo Samuro też atakuje dwa razy. Mamy tutaj też szybką umiejętność i możemy tą umiejętność sobie stargetować na jednostkę, która wiemy, że ma wolne umiejętności. I wtedy automatycznie powinniśmy tą jednostkę zaatakować dwa razy, plus przy okazji bufujemy się, więc wygląda to całkiem ciekawie. Mamy też możliwość zaatakowania, znaczy zbufowania siebie za innych piratów, więc ta synergia z piratami gdzieś tam się pojawia. No i też możemy otrzymać atak z niewrażliwością w drugim skillu. No w sumie jest to dosyć podobne do Samuro, bo Samuro też ma na drugiej umiejętności niewrażliwość, tak jakby. No i jeszcze dodatkowo mamy nagrodę Herszta, która zadaje 10 punktów obrażeń wrogowi. Za każdego pirata to powtarzamy. No i jeszcze dodatkowo, jeżeli kogoś zabijemy, to leczymy Van Cleefa o 25 punktów zdrowia. Plus jeszcze przedmioty, które też całkiem fajnie się zapowiadają. Szmondaka, kolejna dosyć ciekawa jednostka. Na pierwszej umiejętności mamy coś w sumie beznadziejnego, bo zadajemy obrażenia równe twojemu atakowi. Biorąc pod uwagę, że on na maksie ma 7, to tych obrażeń wiele nie ma, ale jeżeli mamy aktywną piłę w ruch, czyli jego drugą umiejętność, to on nie dość, że dostaje więcej ataku, bo ta druga umiejętność bufuje go, to jeszcze będziemy atakowali dwa razy, czy tam zadamy obrażenia dwukrotnie, więc tutaj już tego damage'u trochę więcej jest. No i na trzeciej umiejętności mamy też coś bardzo interesującego i ciekawego, a mianowicie mechanizm, który zmniejsza przeciwnikowi atak na stałe, co może być całkiem fajnym debuffem do wykorzystania w grze. Kolejną bohaterką jest Eudora. Tutaj mamy dosyć dużą synergię z armatami i niestety nie wiem, jak te armaty wyglądają, bo nie ma tego nigdzie napisane, więc ciężko trochę powiedzieć coś więcej o niej. Natomiast sama postać wydaje się być ciekawa, bo mamy tutaj właśnie przyzwanie tych armat i strzelanie z tych armat w zależności od tego, co zrobimy. Więc wygląda to całkiem spoko. Kolejną rzeczą jest pan Grzmot, który znowu sam siebie bufuje, znaczy sam sobie dodaje atak, czy to na pierwszej, czy to na drugiej umiejętności. Gdy inna przyjazna postać zostanie zraniona w tej turze, otrzymuje plus 10 do zdrowia i zaatakuje losowego wroga. I na sam koniec gdzieś mamy jeszcze taką umiejętność, że jak ktoś tam zostaje zraniony, to my się bufujemy i oddajemy temu typowi. Więc jest to taki dosyć chyba ciekawy tank, tak myślę. I na sam koniec, jeżeli chodzi o nowych najemników, mamy pana Kuk Ciasteczka. On się nazywał... Dobra, nie pamiętam, jak się nazywał po angielsku, mniejsza z tym, który jest dosyć, dosyć fajnym casterem. Na pierwszej umiejętności mamy bardzo szybki spell z magii natury, czyli tam dobrze się to kombi z Malfurionem i z całą resztą, który zadaje jakieś obrażenia, plus też wszystkie nasze postacie będą mogły, znaczy Jak zabijemy jakiegoś typa, to zbufujemy wszystkie swoje postacie. Dalej mamy krwawe rany nałożone na wszystkich wrogów, co też może być całkiem fajne, bo może zadać całkiem sporo obrażeń. No i na końcu mamy... Boże, co my tutaj mamy? Czas odnowienia. Przyzwij przeciwnikowi losową rybę z korzystną dla ciebie agonią. Nie wiem, co to jest, więc ciężko mi powiedzieć. Trochę ciężko zgadnąć, bo też tych ryb nigdzie tutaj nie znalazłem. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o najemników, to po pierwsze trochę ciężko się to już widzę omawia, bo mamy tutaj 3 umiejętności plus 3 przedmioty, więc pamiętać to wszystko i później jakoś to sensownie powiedzieć jest dosyć problematyczne. A po drugie, czuję się trochę za mały w gaciach, żeby powiedzieć, który wydaje się być dobry, a który wydaje się być zły. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o najemników, no to są nowe zlecenia. Do ostatniego, trzeciego, do trzeciej krainy. Przepraszam, do czwartej krainy dochodzi trzech nowych typów, czy tam trzy nowe zlecenia. Nadzorca Omok, generał Drakisat i Rwi Czarnoręki. Więc trochę więcej będzie do zrobienia. Czy to cokolwiek zmienia? Wydaje mi się, że nie. Po tym, że możemy tam iść, to zrobić i zaliczyć kolejne. Ten, nie ma to chyba jakiegoś większego wpływu. Sami najemnicy będą do zdobycia tak samo jak byli w tym momencie, plus oczywiście będzie, znaczy można ich wydropić, można je skraftować, plus oczywiście coiny i taski też będą do każdego z tych najemników dodawane. I to chyba tyle. No, póki co no, najemnicy są na jacy są. Jeżeli chodzi o ustawkę, no to dochodzi trzech bohaterów, z czego Diablo jest bohaterem tymczasowym i będzie tylko przez jakiś czas. Oczywiście będziemy próbowali złapać Diablo i trochę nim pograć, zobaczymy, czy się uda. Sam Diablo działa tak, że co 4 tury wszyscy wrogowie walczą z Władcą Grozy. Jak to będzie wyglądać, to ja nie mam bladego pojęcia. I twoim składem o łupy. Więc ma to wyglądać tak, że... Znaczy nie wiem, jak to będzie rozwiązane w grze, o to mi chodzi, a w praktyce wygląda tak, że w czwartej turze wszyscy, znaczy walczymy ze wszystkimi przeciwnikami. Chyba 1 na 1, a nie 7 na 1, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak wygramy z jakimś przeciwnikiem, to dostajemy jakieś łupy, jak przeciwnik wygra z nami, to ten przeciwnik dostaje łupy. Więc mechanika całkiem ciekawa, jest to tak zwany raid boss. Chętnie go przetestuję, chętnie zobaczę, jak to wygląda. No na pewno do przetestowania. To chyba tyle, co mogę powiedzieć. Wygląda ciekawie. Kolejna rzecz to Szmondak, czyli kolejny nowy bohater, który dochodzi do ustawki. Jest tragiczny. Za jeden ma daj przyjaznemu stronnikowi opis Agonia, przyzwij losowego stronnika z tego samego poziomu karczmy. Lich King za 0 daje gościowi wskrzeszenie, że może się przywrócić do gry, a tutaj mamy losowego ziomka, który w ogóle może nie mieć nic wspólnego z naszym buildem, więc jak dla mnie to jest jedna wielka tragedia i wydaje mi się, że ten bohater jest po prostu wręcz okropny, a nie tragiczny i będzie bardzo mało grywalny. Przynajmniej na chwilę obecną nie widzę jakiegoś większego zastosowania do niego. Być może w jakimś buildzie w połączeniu z jakimś tam tierem coś tam dalej coś to daje, ale na chwilę obecną to wydaje mi się, że to jest jeden z gorszych bohaterów, jaki został wydany do ustawki, który nie ma hero power wręcz bym powiedział.
Kolejna rzecz to jest kuchciastek, czyli murlok znany nam z najemników, który ma umiejętność do gara za 0, wrzuć stronnika do garnka, po wrzuceniu trzech odkryj stronnika z pośród ich typów. Czyli zakładam, że jak wrzucimy 3 murloki, to odkrywamy, to dostajemy 3 murloki, a jak wrzucimy pirata, bestię i murloka, to odkrywamy jednego pirata, jedną bestię, jednego murloka. Chyba da się używać do tego stronników z karczmy Boba. Więc mówiąc krótko, w trzeciej, szóstej, dziewiątej, 12, 15, 18 turze dostajemy dodatkowego stronnika, którego możemy wykorzystać. Wydaje mi się, że to jest całkiem spoko, tym bardziej, że jeżeli... Znaczy na początku może być to problematyczne. W sumie na początku chciałem powiedzieć do trzeciej tury, ale tak na dobrą sprawę do szóstej, żeby wrzucić akurat to, pod co idziemy. Też trzeba jeszcze zdecydować, pod co idziemy. No ale powiedzmy, że później tam dodatkowy stronnik jakiś odkryty z Afriko i tym podobne sprawy, może to okazać się całkiem ciekawe. Nie podejrzewałbym, żeby gościu był top 1, tier 1, ale wydaje mi się, że jest całkiem ok i całkiem spoko może sobie pograć. Trochę mi przypomina tego, wiem, że to porównanie będzie trochę dziwne, tego gryfa, ale tak, nie wiem, jakoś mi się skojarzył z tym gryfem mocno. Co trzy tury, darmowy stronnik z jakiegoś tam w miarę okrojonego, w miarę okrojonej puli, wydaje się być nie najgorszy. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o to. Aha, oczywiście ci Diablo jest dla wszystkich, dostępny od 2 listopada, a ci dwaj są dostępni dla osób, które mają karnet, a jak nie masz karnetu, to musisz do 16 poczekać. Kolejna rzecz to aktualizacja starć i tutaj chętnie bym przeczytał wszystkie te zmiany, ale prawda jest taka, że nie mam bladego pojęcia, co jest do czego, <laughs> więc nie będę czytał, bo nie gram tych starć. Natomiast warto zaznaczyć, że nowy, ograniczony czasowo bohater to Diablo i będzie to pierwsza postać dwuklasowa w starciach. Czyli będziecie mogli sobie pograć Warrioro Warlockiem i on będzie dostępny przez ograniczony czas, chyba, tak mi się wydaje. I będzie można łączyć sobie te dwie klasy w starciach. Jak ktoś gra, no to polecam sprawdzić, bo wydaje się być to ciekawe. Ale tutaj mamy też umiejętności Diablosa. No i mamy też dużo zmian w innych kartach. Aktualizacja skarbów aktywnych. Jest tego w cholerę. No, mógłbym to skomentować, ale że nie gram tego trybu, to chyba mija się to trochę z celem. Kolejną rzeczą, którą mamy, jest co? Rotacja na arenie. Nie jest to nic ważnego, ale gdzieś tam rotacja na arenie istnieje. Nawet ktoś podobno gra tą arenę. Słyszałem, że 3% osób. Talie bitewne wracają 2 listopada, czyli te deki, które można sobie kupić za 15 euro. Nawet mają mieć karty z nowego dodatku, więc jeżeli, znaczy z tego minisetu, więc jeżeli na przykład nie planujecie kupić minisetu, a planujecie, znaczy jeżeli planujecie kupić te talie bitewne, to sprawdźcie, czy w tych taliach bitewnych przypadkiem nie ma legend, które są grywalne z tego minisetu i wtedy w takim wypadku nie opłacałoby się kupować minisetu. Wątpię, żeby Blizzard tak zrobił, ale teoretycznie jest to możliwe. Talie będą 4 dla Łotra, Druida, Łowcy i Paladyna. Ostatnio chyba było o 9, tak 10, tak mi się wydaje, więc nie wiem, skąd ta zmiana. Taka talia to jest talia, która nadaje się do meta gry, jak to jest ładnie napisane tutaj. Można ją sobie kupić, grać sobie rankedy, wbijać sobie legendę, kosztuje 15 euro i można kupić jedną taką talię na konto. Jak ktoś ma ochotę, to nie powiem, że zachęcam, ale jest taka opcja. Księga Najemników Kariel 9 listopada wychodzi, więc content PvE. Ktoś tutaj ma zginąć, któryś z najemników, ponieważ Kariel wraca do Stormwind, gdzie widzi Tamsin, która przyzywa demona i atakuje Stormwind. Rzuca się, żeby obronić Stormwind, ponieważ jest ostatnią obrończynią miasta grzechu, tak, dokładnie, miasta grzechu. Wichrogrodu. No i gdzieś tam jakiś bohater zginie w tej walce. Nie wiem kto, pewnie Tamsin. No i mamy dużo poprawek błędów. Trochę tych błędów ostatnio było faktycznie. I to byłoby na tyle. Dziękuję za wysłuchanie omówienia i zapraszam do kolejnych filmów. Yo!